Z takimi partnerami jak Japończycy trzeba rozmawiać często i regularnie. W ubiegłym roku, bodajże w listopadzie, przedstawiciele Keidanren, czyli e, japońskiego przemysłu, Izby Przemysłowej, byli w Warszawie e, i spotykali się w kilku ministerstwach. Ja miałem okazję w lipcu z wicepremierem Gawkowskim ponownie się z nimi spotkać, zachęcając ich do większej aktywności japońskiego biznesu w Polsce i też większej otwartości na polski, na polski biznes w Japonii. Japonia jest naszym trzecim nieeuropejskim, jeżeli chodzi o wielkość inwestycji, partnerem. E, należy do siedmiu największych gospodarek świata. Polska dołączyła do dwudziestu największych gospodarek świata. To, o czym dzisiaj rozmawiamy z Japończykami, to to, żeby do, u, zrobić efekt synergii, żeby zbudować więcej już nie inwestycji, ale partnerstw, które pozwolą nam się bardziej rozwijać. Polska potrzebuje dzisiaj inwestować bardzo mocno w wysokie technologie, w sektor energetyczny, w półprzewodniki, w wysokie, znaczy w te technologie, na których zarabia się najwięcej i które najmocniej rozwijają kraj. Tu Japończycy są dla nas naturalnym partnerem. Staramy się połączyć na tym forum japoński etos pracy, taką ogromną dokładność z polską kreatywnością, z polskim, z polską energią i z polskim przewodzeniem gospodarczemu rozwojowi w Europie, bo dzisiaj jesteśmy tym krajem, który jako jedyny w Europie rozwija się nieprzerwanie od trzydziestu sześciu lat. Ministerstwo Rozwoju i Technologii, Ministerstwo Aktywów Państwowych, Polska Agencja Inwestycji i Handlu, Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości. To są te podmioty, które dzisiaj tu są obecne, rozmawiają na forum, a potem w kuluarach z przedstawicielami japońskiego biznesu.